Dzień dobry Państwu. Dzisiaj relacjonujemy Wam plac budowy, przebudowy drogi Za Torami w miejscowości Kosina. Droga jakich wiele. Jeszcze do niedawna droga, można powiedzieć, tuczniowo-żwirowa. Droga, która w takich warunkach atmosferycznych jak dzisiaj byłaby albo praktycznie nieprzejezdna, albo przynajmniej w bardzo złym stanie. Prowadzi do kilkunastu domów. Co takiego się stało, że w końcu udało nam się tę inwestycję zrealizować, bo i za praktycznie kilka godzin pojawi się tutaj masa bitumiczna? Przede wszystkim dobra współpraca z mieszkańcami. To, że przez długie lata takiej czy chociażby tej drogi nie byliśmy w stanie przebudować, wynikało z faktu, że były tutaj nieuregulowane kwestie własnościowe. Dzięki dobrej współpracy z mieszkańcami gmina mogła te tereny nabyć, oczywiście w sposób nieodpłatny, co spowodowało, że jesteśmy tutaj dzisiaj na placu budowy, jesteśmy świadkami realizacji zadania, na które mieszkańcy blisko 15 domów tutaj w Dolnej Kosinie na to oczekują. No i już niebawem będą mogli się cieszyć bardzo komfortowymi warunkami pobytu. Jak ta droga będzie wyglądała, no to pewnie dzisiaj wieczorem, czy może jutro będziemy mogli Państwu też pokazać. Oby więcej takich inicjatyw, oby ta współpraca między samorządem a mieszkańcami rozwijała się, tak jak chociażby w tym przypadku. Na pewno dzięki temu wiele dobrego zrobimy. Dziękujemy.